Dzisiejsza Ewangelia, bardzo tożsama z też z dzisiejszym świętem przemienieniem Pańskim. Widzimy Jezusa, który bierze swoich trzech przyjaciół, apostołów: Piotra, Jakuba i Jana, wysoko na górę, osobno. I tam w ich obecności jakby przemienia się. Przemienia się, oni doświadczają tej boskości Jezusa, słyszą tą deklarację też od Boga Ojca o tym, że to jest jego syn umiłowany, który ma upodobanie. Tak naprawdę to jest doświadczenie Boga w ich życiu, doświadczenie Boga w ich życiu. Idą za tym, dobrze nam tutaj, chcemy postawić trzy namioty, chcemy zostać. Nie? To jest takie doświadczenie, które pewnie wielu z nas już ma w swoim życiorysie, a może niektórzy za tym tęsknią. Kiedy spotykamy Boga, kiedy nie wiem, jesteśmy na jakichś rekolekcjach, na jakichś spotkaniach, kiedy rzeczywiście ta modlitwa nam jakoś tak się układa. To, to często nie chcemy wracać do codzienności. Nie? Do codzienności Pamiętam to wiele razy, jak jeszcze podczas tych międzynarodowych salatyńskich spotkań młodych w Dębowcu, nie? kiedy młodzi uczestnicy, kiedy kończyliśmy te spotkanie po paru dniach bycia razem, w modlitwie, w radości, w tańcu, w takim wspólnocie, to często z oczami w oczach, z takim w oczach mówili, że nie chcą wracać do swoich domów, nie? bo tu im jest dobrze, oni by tu chcieli zostać. Nie? I to jest bardzo dobre doświadczenie. To jest bardzo dobre doświadczenie, ale tak naprawdę Pan Bóg daje nam pewne doświadczenia nie po to, żebyśmy zostawali, ale po to, żebyśmy wracali, ale wracali inni, tak jak ci apostołowie, którzy już wrócili inni z tej góry. Dlatego dzisiaj w tym spotkaniu z tą Ewangelią też wracajmy do swojej codzienności, do swojego miejsca pracy, odpoczynku, domu. Ale wracajmy inni, bo nie wracamy sami, ale wracamy z Chrystusem, którego odkrywamy na nowo jako, jako Pana. Tak jak wczoraj odkrywaliśmy jako Pana Zbawiciela, dzisiaj może warto o tym znowu pomyśleć. Przemienienie Pańskie, Bóg się przemienia, ale Bóg też przemienia nasze serce. Panie Jezu, prosimy Cię, abyś przemienił nasze serca, nasze myśli na wzór Twojego, aby Wszyscy on odbierał serce z kamienia, dawał nam serce z ciała, abyśmy mogli wracać, pomimo tego, że dobrze jest nam być z Tobą, właśnie z Tobą, w naszej codzienności.